You can't stop the world from spinning around. You can't stop the sun from going down. You can't stop the strangers from chasing you in the park. You can't stop the clowns from laughing in the dark. But you can close your eyes, turn out the lights. You can go to sleep and have scary dreams all night.
Witam, witam w kolejnym odcinku serii Outlast. Poprzednio grał mój kolega i naprawił mój fatalny błąd, w którym nie włączyłem zasilania, ale było ok. I doszliśmy do takiego dziwnego miejsca, jakieś kanały. Uff, dobra, trzeba iść do przodu. Co to? A, spoko. Musimy... Dwa zawory. Dobra. O Jezus, to ten grubas. O fuck. Czekaj, czekaj. Ta muzyka, nie wiem gdzie iść. O, zaworek, super. Dobra. Kurwa, co to? Do szafeczki. Jest muzyka, coś się dzieje. Idzie. Słyszę jego oddech. Dawaj, dawaj. Są tylko dwie szanse. Dwie szafki. 50%, że otworzy tą moją. Otworzy ją. Jezus, otworzy ją! Nie otworzył jej. Ależ nam się udało zbiec tu pięknie. Szybciutko. W tą szparę wejdziemy, tak. Wyłącz kamerę, gościu. Nic nie widać. Coś się przycięło, ale jest już okej.
O. Poszedł tam. Akurat pewnie musimy iść tam naprzeciwko. Jak na złość. Ale zawór odkręcony, to się liczy. Jeszcze jeden pewnie. Iść tam prosto, skąd on przyszedł, czy w lewo? Kurczę. Kanał. Dobra, chyba tutaj nie wejdzie. Ale wciąż nie wiem, gdzie on jest. Ale tak jakbym słyszał jego oddech. Dobra, trzeba przebiec do tej szpary. O, są drzwiczki, może będzie zawór. Jest! Co ty tak mi tu wbiegłeś? Kurde, nie ma szafeczki, ale chyba grubas nas tu nie znajdzie. Dobra, odkręcamy i wracamy do szpary. O, jest muzyczka. Dobra, trzeba przebiec do kanaliku. Nie ma go. Jest! Jest! Spokojnie. Sio, idź sobie. Oby nie skręcił w prawo. No, szybciej. Nigdy nie chodziłeś po kanałach? O, dobra, pójdziemy po cichutku. Tak, tak, idź tam, idź tam. Włączymy kamerkę. Wcześniej pewnie były baterie. Kurczę, nie wziąłem ich, trudno. Jest tam. Stoi. Dobra, biegniemy do szpary. 3, 2, 1, hop. Oj. Ma nas. Ahaha. Dobrze. Idź sobie. No i o to chodzi. Szybko, szybko, szybko. O tak. Zobaczymy, co czeka nas na dole.
Ale muzyka ciągle gra. Ależ tu ciemno. O. Kolejny świr. Dwie drogi. Jest tu coś? Aha, czyli trzeba iść tutaj. Dobra. O. Oj, oj. Co to? Spokojnie. Drabinka kolejna. O Jezus. Sio! Kurde. Dobra, wejdę. Najwyżej zostaniemy ogłuszeni czy coś. Co to za krzyki? Dobra. Z miłą chęcią wydostanę się z tych kanałów. Ale fajnie, biegniemy przed siebie, oby tak dalej. Ktoś tu śpiewa. Nienawidzę tej kołysanki. Wchodź tu. <gasps> Kto to?
You don't have to be scared of me.
Nie muszę się bać.
I can tell we're the same. You still know what's real.
Ej, nie porównuj mnie do ciebie.
The doctor's dead, you know that, right?
Nie jestem taki jak ty.
Dr. Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Nie schodzę na dół, tam jest krew. Idę tutaj. Jest tu ktoś? Bateria. Nic tu nie ma, musimy iść tutaj. O, schodź na dół. Zapisywanko. Znowu dwie drogi, cholera jasna. O, zamknięte chyba. Dobrze. Mail ward. W lewo, dobrze. Ludzie. Światło. Ja chcę tam iść. Co to było? Co to za odgłosy, cholera?
Nie idę tutaj. Czemu ty się tak boisz? Coś tu jest? Nie otwieram tych drzwi. O, zamknięte, całe szczęście. Muszę tam iść. Cholera jasna. Światła zgasły. A, to kamera. Uff, dobra. Jak ja nienawidzę, jak są dwie drogi. Nie cierpię tego. Nie idę w prawo, pójdę w lewo. Jest, nic nie ma chyba. Dobra. Tu nic chyba nie znajdziemy. Trzeba wejść. O tak. Zobaczymy, co jest tutaj. O! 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 Dobra, nieważne. Jest tu coś ciekawego? Bateria, o tak. Nic tu nie znajdziemy. Trzeba iść tutaj. Dobra. Hopsiu. Ach, ta woda. O! To tylko kolejne zwłoki? <gasps> Co to?
Nie chcę tam iść, tam jest za ciemno. Idę tutaj. Pokój. Tu nic nie ma. Bateria się kończy. Dokumenty. Jest coś jeszcze? Chyba nie. Gdzie ja jestem? Znajdziemy baterię? Dobra, nie idę. Jest za ciemno. Ale ty hałasujesz. A jak przyjdzie tu grubas? Ale tu jest piekielnie ciemno. Będę trzymał się ścianki. Albo pójdę po kolumnę. Muzyka jest, cholera. Cii. Jezus, słyszę jego ryk. Jest tutaj! Dobra, do kolumny. Po cichutku, proszę cię, po cichutku. Może nas nie zobaczy. Coś się świeci. Idź w stronę światła. Te odgłosy, proszę. Jestem cicho, jestem cichutko. Jest coś. Platforma obywatelska, wskakuj. Podciągaj się! Drabina! Nie wiem, co zrobiłem, ale chyba mu uciekłem. Nie wejdzie tutaj, jest za gruby. Nie, ja już tam nie schodzę. Albo uciekam stąd, bo może jeszcze jakimś sposobem się tu dostanie. Zapisywanie, chyba poszliśmy dobrze. Proszę nie. Zostaw mnie. Dobra, dobra, uciekam. Ale świr, wyjątkowo stuknięty. Uderzył nas i sobie poszedł. Bateria? Tak, bateria. Wyłączymy kamerę, tu jest wyjątkowo jasno. Znajdziemy jeszcze baterię? Nie idę tam. Albo dobra, pójdę. Chyba trzeba nawet.
Nie płaczcie. Co się dzieje? Nie podchodzę do niego. Znowu mnie uderzy. Cholera. Sama krew. Ile tu musiało ludzi zginąć? Cholera. Biegniemy za tym gościem. Nie wiem czemu, ale tak. Zniknął? Cholera. Co to za dźwięki? Co to za dźwięki? Nieważne, ale z przykrością muszę stwierdzić, że musimy kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku na naszym kanale PiotrykGames.